Cześć kochani, witam was na kanale FAN GIER TECH. Ja jestem Piotr, a w dzisiejszym odcinku porównamy sobie Days Gone, wersję zremasterowaną i wersję zwykłą, tą z PlayStation 4. Ja obie gry uruchomię na PlayStation 5. Oczywiście tą zremasterowaną muszę uruchomić na PlayStation 5, bo tylko na tą platformę wyszła, na PlayStation 4 już się nie pojawiła. I zaczniemy sobie może od tej właśnie z PlayStation 4. Jak widzicie, Days Gone, PlayStation 4 w tej chwili na waszym ekranie. Uruchamiam i przypatrzcie się uważnie, jakie zmiany zostały dokonane. Ja powiem wam szczerze, że nigdy tej gry nie ukończyłem. Mam gdzieś może jakieś 10 godzin przegrane, ale jakoś nie wiem dlaczego, ale ją porzuciłem podczas grania i nigdy nie udało mi się jej ukończyć. Wiem, że gra jest bardzo dobra. Napiszcie w komentarzach, czy skończyliście Days Gone, czy wam się podobało. Ja za ten remaster, który tutaj będę wam pokazywał za chwilę, zapłaciłem 10 funtów, czyli około jakichś 50 zł dopłaty do wersji, którą już posiadałem na PlayStation 4. A więc uważam, że jest to nieduża dopłata i na zasadzie działa tej samej co remastery takich gier chociażby jak Horizon Zero Dawn czy Uncharted. Także no, niedużo dopłaty. Jeżeli chodzi o czasy wczytywania, no to już zauważyłem, że faktycznie ta wersja zremasterowana na PlayStation 5 ładuje się troszeczkę krócej. Ale nie jest to jakoś mega odczuwalne, uwierzcie mi, że nie są to te czasy ładowania nie wiadomo jak krótkie, że gra ładuje się od razu. Zresztą sami zobaczycie, bo nie będę robił żadnych cięć, tylko sobie na żywca przełączymy się pomiędzy tymi dwoma wersjami. To jest, przypominam, wersja na PlayStation 4. Ja jeszcze umieszczę to w rogu ekranu podczas edycji filmu, żebyście dokładnie wiedzieli, na którą wersję w danym momencie patrzycie. Także uważam, że tutaj grafika wygląda naprawdę całkiem nieźle na PlayStation 5, bo dostała łatkę już dawno, dawno temu, że klatki zostały odblokowane do 60 i rozdzielczość jest z PlayStation 4 Pro, czyli prawdopodobnie około 1800p. Więc uważam, że jak na grę bardzo, bardzo dobra rozdzielczość. No i jak się tutaj przejdziemy, no to widzimy, że ta grafika naprawdę, naprawdę daje radę. Zobaczmy sobie tutaj kawałek dalej. Przejdźmy się, zobaczcie sobie, jak wyglądają chmury, jak wygląda niebo. No ja uważam, że naprawdę... Oj, zostałem zaatakowany. Zaraz będę musiał tutaj się obronić. Może go zlikwidujemy na szybciocha.
Dobra, nie ma typa. Także przejdziemy się tutaj kawałek w tej wersji z PlayStation 4 i sobie zobaczycie. Ja tam może, wiecie co, słuchajcie, zejdę tam na dół. Zobaczcie chociażby tutaj na ten plakat. Naprawdę bardzo ładnie wygląda ta wersja. Bardzo ładnie ta wersja z PlayStation 4 na PlayStation 5 wygląda. Obejdę sobie tutaj górą. Napiszcie w komentarzach, czy udało Wam się ukończyć tą grę. Ja tej gry nigdy nie ukończyłem. Także napiszcie, czy Wam się podobała, czy nie. Mam zamiar ją ukończyć teraz. Mam nadzieję, że mi się uda właśnie ukończyć tą grę. Bo kupiłem sobie ten remaster, żeby właśnie do niej podejść drugi raz. Zacząć od początku, wczuć się w historię i sobie połazić. Także naprawdę, no zobaczcie chociażby na ten pick-up tutaj, o, znowu atak. Nagły atak zarażonego. Cykniemy go tutaj. Pach. Zwolnione tempo, przeładowanie. Cyk, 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 cyk. Dobra. No i możemy sobie spokojnie obejrzeć pick-upa. Zobaczcie sobie na ten wóz policyjny. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie oświetlenie, elegancko wszystko tutaj, welcome. Tutaj mamy jakiś motel. Mamy kolejnego zarażonego za plecami. Dobra, leży.
Musi być gdzieś tutaj.
Wstępny.
Okej.
Znaczy mówię, pogramy sobie chwilę tutaj, zobaczcie sobie, jak to wygląda.
Następne gniazdo. Do dzieła.
Bo naprawdę, no, powtarzam się, wiem, że się powtarzam, ale wygląda ta wersja bardzo ładnie. No zobaczcie, chmurki, niebo, drzewa w oddali, elegancko, nawet tekstury dają, naprawdę dają radę. Wysoka rozdzielczość, bardzo ładne oświetlenie. A więc ja do tej wersji z PlayStation 4, która jest uruchomiona w kompatybilności wstecznej na PlayStation 5, absolutnie, słuchajcie, no nie mogę się przyczepić. No ja nie mogę się tej wersji przyczepić i jak najbardziej mógłbym w nią grać, bo jest naprawdę mega, mega grywalna. No ale tak jak mówię, że kosztowało 10 funtów, czyli około 50 zł dopłata do wersji remaster, no to ja tą wersję wziąłem. Ja tą wersję wziąłem i zaraz sobie przejdziemy do tej wersji z PlayStation 5. Już przechodzimy, słuchajcie. Popatrzyliście sobie, zobaczyliście, jak to wygląda. Zamykamy, Days Gone zamknięte i przechodzimy sobie teraz do wersji remaster. Proszę bardzo, jest od razu logo, jest powitanie, że jest to remaster. Zobaczcie sobie na czasy wczytywania. Uważam, że naprawdę są bardzo, bardzo podobne.
No, trzeba poczekać. Nie jest to takie constantly szybko, że od razu się ładuje, tylko jak widzicie, czekamy. Nie wiem, kurde, czy nie dłużej, naprawdę. No nie, podobny czas, podobny czas. Nie chcę mi się tego, słuchajcie, mierzyć żadnymi stoperami tutaj, robić nie wiadomo jakich testów. Chciałem wam po prostu krótko pokazać. Tutaj macie dwa tryby do wyboru, tak ogólnie mówiąc. Macie tryb wydajności, tryb wysokiej rozdzielczości, czyli natywne 4K dostajecie przy 30 klatkach na sekundę i możecie wybrać oczywiście tryb 60 klatek na sekundę przy niższej rozdzielczości. Ja wam pokażę dokładnie, jak to wygląda, bo tutaj jest coś takiego jak grafika. Wydajność, widzicie? Wydajność. Przedkłada liczbę klatek na sekundę nad rozdzielczość, renderowanie w 1440p, docelowe 60 klatek i tryb jakość przedkłada rozdzielczość nad liczbę klatek na sekundę, renderowanie w 4K, docelowo 30 klatek na sekundę. Ja w tej chwili mam włączone, jak widzicie, wydajność 60 klatek 1440p. Ja będę z wami szczery od razu. To, co zauważyłem w tej krótkiej rozgrywce, którą sobie tutaj grałem.
Faktycznie. Muszę swajczyć resztę gniazd.
Ja nie wiem, słuchajcie, czy ta wersja nie wygląda bardziej rozmyta. Naprawdę, wy tego nie zobaczycie na waszych ekranach z tego powodu, no bo wiadomo, kompresja YouTube i tak dalej, i tak dalej. Ale tutaj ta po prostu...
Cholerne świrusy, w błądzie!
Czekajcie, załatwię ich.
No dawaj, dawaj, dawaj!
A mnie przyatakowali, co? Słuchajcie, ale bydlaki się tu zleciały. No ale macie przynajmniej, możecie sobie popatrzeć, jak to wygląda graficznie, nie? O nie, zginę, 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 uciekaj, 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 uciekaj.
Mam cię. Mam cię. Kolejne trofeum.
Dobra. No ja ogólnie, patrząc na tą wersję, nie widzę zbyt dużych różnic graficznych. Naprawdę, serio, uwierzcie mi, że no ciężko mi je dostrzec gołym okiem. Może faktycznie oświetlenie wygląda troszeczkę inaczej, jest troszeczkę bardziej naturalne. Niby została poprawiona linia rysowania, ale ja tak tego powiem wam szczerze nie zauważam. Zaraz podejdziemy sobie tutaj do tego pick-upka. Rozprawimy się tutaj z tymi łebkami, którzy nas tutaj
W końcu jest.
Atakują. Trochę ich tutaj jest. No i zobaczcie, ten pick-upek policyjny. No faktycznie, no oświetlenie jest troszeczkę wymienione, ale gra jest ogólnie bardziej rozmazana. To muszę wam powiedzieć od razu, nie? Że ta rozdzielczość tam na PlayStation, z tej wersji PlayStation 4 jest dużo, dużo wyższa. To wygląda mi tam, jakby było tam 1800p, a tutaj mamy 1440p. Także naprawdę, no nie wiem, nie wiem. Tutaj jakaś mgiełka wyszła. Sami to ocencie. Sami to ocencie, bo ja wam powiem szczerze, ciężko mi to jest ocenić. Ja uważam, że grafika jest bardzo zbliżona, mega zbliżona. Nie widzę, żeby tu były wymienione tekstury. Nie widzę tu, żeby tu były jakieś wymienione jakieś cienie, czy coś w tym stylu. Tutaj grafika wygląda bardzo, bardzo podobnie. No kurczę, oni mnie zaraz rozwalą. Ja nie mogę zrobić z wami tego filmu, bo oni mnie tu atakują namiętnie mnie po prostu atakują. Także no serio, ja wam mówię tak, że to nie widzę zbyt dużej różnicy. Tutaj co jedyne odczuwam to to, że na padzie są te haptyczne wszystkie wibracje i tak dalej, że gra wykorzystuje kontroler DualSense 5. No i gra otrzymała troszeczkę więcej trybów gry, tam chyba 2 czy 3 tryby gry, jakiś horda czy coś, no mogę wam pokazać, wyjść do menu głównego. No zobaczcie, długo się to ładuje. Długo się to ładuje, to nie jest nie wiadomo jaki skok. Macie szturm hordy, wyzwania, proszę bardzo. To są dodatkowe jakieś tryby, szturm hordy, tryb jakiegoś wyzwania i to wszystko. Ale no mówię, ja osobiście, jeżeli macie grę już kupioną, jeżeli posiadacie tą grę u siebie w bibliotece gier z PlayStation 4, nie dokładałbym tych pieniędzy, nie dokładałbym ich. Nie dokładałbym tych 50 zł, uważam, że jest to strata kasy. Uważam, że jest to strata kasy i no nie kupiłbym po prostu. Nie kupiłbym. Ja kupiłem, chciałem wam pokazać, jak to wygląda, ale dla mnie dużych różnic nie ma. Naprawdę dla mnie dużych różnic nie ma.
Nomadzi. Ciekawe, czy od dawna robicie zasadzki i napadacie na transporty zaopatrzeniowe.
Graficznych nie ma. No tak jak mówię, dołożone to, że haptyka, dwa tryby graficzne, że możecie sobie zagrać w 30 klatkach w 4K, ale chyba nikt nie będzie tak grał, co? W 4K, w 30 klatkach raczej każdy wybierze te 1440p i tryb 60 klatek. No ja natomiast wolę 60 klatek i 1800p bez fajerwerków graficznych, których ja w ogóle nie widzę. Bo może faktycznie to oświetlenie troszeczkę zostało zmienione, ale czy to zrobi jakąś taką różnicę dużą? No nie wydaje mi się, szczerze mówiąc, nie wydaje mi się. Ten jest przy ognisku, to dostanie Mołotowa. Tych tutaj zaraz rozwalimy i tyle. Słuchajcie, tak krótko, to był naprawdę krótki film, bo ja tutaj nie chcę się na ten temat zbytnio rozgadywać, bo uważam, że nie ma o czym się rozgadywać. Ja z tą grę sobie z przyjemnością przejdę jeszcze raz, zacznę ją jeszcze raz i spróbuję ją ukończyć, bo może być naprawdę dobra. Napiszcie, co myślicie o tym remasterze. Ja będę z wami szczery i odradzam go wam. Tak jak polecałem wam remaster Horizon Zero Dawn, który naprawdę został tak dopasiony graficznie w porównaniu do podstawki, że to się w pale nie mieści. Tam praktycznie zostało wymienione wszystko. Zostało wymienione wszystko, jeżeli chodzi o asety, o tekstury, grafikę, zostało dodane mnóstwo zieleni, zostało dodane globalne oświetlenie do tamtej gry i masa efektów wizualnych, które robią wrażenie. Tak tutaj w tym remasterze nie zostało dodane praktycznie nic. No nie wiem, chyba że ja tego nie widzę, że jestem ślepy, nie? No ale jeżeli ja czegoś nie widzę i namacalnie, to znaczy, że dla mnie tego nie ma. I to jest po prostu proste. Bo mówię, kończę ten film, bo nie mam co się tutaj już rozgadywać, można paplać głupoty po prostu godzinami, a uważam, że nie ma o czym. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Ja wam po prostu ten remaster odradzam. Na razie, cześć. Chciałbym podziękować za twoje wsparcie na moim kanale. Twój like, komentarz i subskrypcja oznaczają dla mnie wiele. Mam małą prośbę. Jeśli spodobał Ci się ten film, czy mógłbyś go udostępnić w swoich mediach społecznościowych? Razem możemy dotrzeć do większej liczby osób. Dziękuję Ci za wszystko i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych filmach.